Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, M M A bądź na bieżąco, razem ze mną Czarek Nykiel.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, siemaneczko, witam ponownie.
Siema. E, mówiłem, że Czarek kickboxer, ale tutaj kalafior się pojawił, czyli co? Cza czaro zapaśnik.
<laughs> Czarozapaśnik normalnie. E, wiesz co, powiem ci, że to właśnie mój pierwszy kalafiorik. E, kurde, co ja powiedziałem? Kalafior. <laughs> E, tak, tak, mój pierwszy i powiem ci, że mega, mega bolało, ale y, pierwszy raz no, y, miałem, wiesz, y, przekute, przekute i, i urosło z powrotem, urosło z powrotem, więc będę musiał znowu drugi raz przekuwać, albo już zostawię na pamiątkę, bo to w sumie taka fajna y, będzie pamiątka z pierwszej mojej gali Fame M M A dziesięć jubileuszowej.
Zdrobnienie na, na kalafiorka. To jest na tym uchu. Wow, no. To ja się spytam tak, e, Patty się podoba ten kalafior, czy nie? Oglądałem face to face, tam są jakieś, wiesz, takie kurde.
Musisz jej zapytać, ja jeszcze, jeszcze nic nie wiem, nie mówiła mi. <laughs>
E, właśnie, a tak dalej ciągnąć ten, ciągnąc ten temat, denerwuje cię to, że ludzie właśnie wchodzą aż tak mocno w wasze prywaty, czy nie?
Yy, wiesz co, mm, to jest tak yy, z jednej strony miłe i, i tak wiesz, jakby jak oglądam czasami te jakieś edity czy coś, to, to jest takie trochę, że tak powiem, słodkie, ale z drugiej strony no to tak, no to w, troszeczkę to wywołuje taką jakby presję i jest czasami irytujące, ale no a na ogół, na ogół to fajnie.
Czarek, właśnie w twoim życiu się teraz dzieje bardzo dużo, stałeś się e, no, już osobą publiczną. E, jak to właśnie jest? Denerwuje cię to, czy jakoś sobie z tym dajesz radę? Bo ja sobie nie wyobrażam, gdy załóżmy idziesz do sklepu czy do McDonalda, to te dzieciaki pewnie tam jest masakra.
No wiesz co, właśnie y, najlepsze jest to, że ja właśnie jakoś tego tak bardzo, wiesz, nie odczuwam, w sensie nadal dymy małe się dzieją. <laughs> Nadal, wiesz, jestem jakby tą samą osobą i, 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 i to jakby mnie jakoś mnie nie zmieniło jakoś bardzo czy coś. I e, też przez, przez sprawy covidowskie e, też e, nie jestem właśnie w stanie tego jakby tak odczuć jakoś bardzo, e, bo nie mam kontaktu takiego fizycznego z widzami, e, aż tak.
Ale tam się dzieje.
No.
Dobra. A my kontynuujemy.
<laughs> No, ale czekaj, na czym, na czym to skończyliśmy? A, i ogólnie mega się tym wszystkim jaram, nie? To jest jakby ten nowy świat, tak jak mówiłem wcześniej, nowe doświadczenia, no, nowi, nowi ludzie, no, nowe, nowy ten świat jest cały jakby. I, i, i mega, mega, mega się nim jaram, fajne, fajnie, pozytywnie jest, jak na razie.
A jak twoje treningi ogólnie?
Jak moje treningi? No powiem ci, że yy, teraz w tym tygodniu miałem taki totalny przesyt już tych treningów. Czułem tak się przetrenowany, że ja przychodziłem na trening, ja byłem taki, wiesz, że kurde, że yy, no już nie mogłem, nie? I wczoraj miałem ostatni taki mocny trening, w sobotę wieczorem. Yy, I teraz już, wiesz, yy, regeneracyjnie tak yy, zwalniamy z tymi treningami do walki, bo już zostało sześć dni. Yy, Ale przez ten cały okres przygotowywałem się mm, jak tylko mogłem, jak na-, najmocniej, nie? Mogę powiedzieć, no mogę zdradzić tutaj, że średnio yy, dwa razy dziennie trenowałem.
O, no to bardzo fajnie. Właśnie, ty trenowałeś bardzo dużo, a twój rywal, no, miał to utrudnione, no nie? Miał kontuzję, miał tą złamaną rękę. E, ty możesz być dużo lepiej przygotowany do tego pojedynku, co?
Może tak być, może tak być. Yy, no, nie chcę nic tutaj zapeszać ani nic, ale yy, no ja wiem tutaj w mojej głowie tutaj, że yy, jestem d-, bardzo dobrze przygotowany, w sensie yy, dobrze wykorzystałem ten cały czas i wydaje mi się, że lepiej nie dałoby się go przy, wiesz, yy, mm, e, no, że tak powiem, yy, no, wykorzystać dokładnie.
Wykorzystać. A ty myślisz, że już stałeś się bardziej takim przekrojowym prze-, e, po prostu zawodnikiem? Jak właśnie wygląda ten twój e, parter przekrojowym? Parter i zapasy.
Yy, no, trenowałem to i to. Yy, tak, no, no, skupiłem się troszeczkę.
Dużo musiałeś się skupić pewnie na parterze, co?
Yy, nie jakoś bardzo, ale yy, skupiłem się i, i podciągnąłem te umiejętności moim parterze, bo, bo one były, no, że tak powiem, no, zerowe. Yy, i, i, i tutaj przez te dwa miesiące yy, troszeczkę skumałem, na czym ten cały parter polega.
E, powiedz mi jeszcze jedną rzecz. E, przygotowujesz się na Marcina Dubiela, to jest taki pojedynek między Team X jeden, Team X dwa, sobie tak ludzie to wszyscy tłumaczą.
Tak, no. Nawet w jakichś różnych artykułach, nie?
E, właśnie tak.
Tak się pojawia to często, no.
A ty to tak też odczuwasz, że to jest właśnie pojedynek dwóch teamów?
Nie, kompletnie nie. Kompletnie tak tego nie odczuwam. Z jednej strony yy, spoko porównanie, ale no, nawet my z Marcinem mamy taki, wiesz, zdrowy ten, ten kontakt i, i, i no, on, on pewnie jak i ja, tam, bo on też tam mówi właśnie, że nie, bie-, nie bierzemy tego, wiesz, tak jakby, że on walczy za tamten team, a ja za ten, że reprezentujemy, nie? No, tak, tak osobiście, tylko i wyłącznie.
Tu się tyle dzieje dookoła nas, że to jest jakaś masakra, co?
<laughs> No jest tak, ciężko jest się skupić, bo tutaj...
Kurde. E, a jak ogólnie emocje przed konferencją?
E, powiem ci, że porównując pierwszą konferencję, a tą, e, to jest przepaść, jakby ja e, pamiętam już, jak e, była pierwsza, wiesz, przygotowania do tej pierwszej, w sensie e, już został ten tydzień jakby do tej pierwszej konferencji, e, to wiesz, e, to już się zaczynałem stresować, nie? E, jechałem e, tutaj wtedy, to też było, odczuwałem wielki stres, tutaj też wszedłem, mm, to było tak mega byłem speszony, ale no, pojawiły się te wywiady i wtedy się pamiętam rozluźniłem, a teraz właśnie do tej konferencji to tak na totalnym luzie, wiesz, jechałem sobie, słuchałem muzyki, tak o, ale fajnie i, i się bardziej cieszyłem, cieszyłem tym dniem niż stresowałem, nie? Więc spoko. Emocje są takie pozytywne.
E, ty chciałbyś zawalczyć po ewentualnym zwycięstwie z Kacprem Błońskim?
Yy, czy chciałbym? Wiesz co, na pewno powiem ci, że Po tutaj walce z Dubielem na pewno ch- bardzo chciałbym jakiegoś przeciwnika e, moich barytów, nie? Mniej więcej moim, moim wzroście, moim tym, e, ale co, no ja lubię wyzwania, więc nie wiem, myślę, że jest to możliwe. Zobaczymy, zobaczymy, co przyniesie czas.
Masz kogoś na oku?
E, nie, nie mam obecnie nikogo na oku, ale chciałbym, e, chciałbym pójść w wagę lekką na pewno, nie? Na pewno tam, ta, tam kogoś szukać, poniżej siedemdziesięciu kilo.
Dobra, Czarek, e, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Zaraz jeszcze więcej porozmawiamy sobie na konferencji przy stole.
Spoko.
E, I co, zdrówko ci życzę, odpoczywaj i za tydzień pojedynek.
Dzięki wielkie, dzięki wielkie. Trzymaj się, no.
Dzięki.